Rodzinę Salima i Mohseny oraz Adnana, maleńkiego chłopca 10-miesięcznego chorego na serce i jeszcze dodatkowo z zespołem Downa. I z nimi przyjechał jeszcze jeden Afgańczyk, Siraj, który musiał całą rodzinę zostawić w Kabulu niestety, ale mamy nadzieję, że uda się ją prędzej czy później ściągnąć. W każdym razie te dwie samodzielne rodziny, można powiedzieć, zamieszkają w Bielsku-Białej i to jest fantastyczna rzecz. W Bielsku mamy 18. Batalion Szturmowo-Desantowy, który był w Afganistanie, był w Iraku i tu, i tu korzystał z pomocy miejscowej ludności. I tak się nam wydawało, że Bielsko ma tu jakiś dług i jeżeli rodziny uciekają tam przed talibami, przed represjami, a nawet wiemy, że obie te rodziny były, życie ich było po prostu zagrożone, no to my jako bielszczanie powinniśmy na to zareagować i zresztą mam wrażenie, że jesteśmy jednym z bardziej otwartych miast i gościnnych miast, więc dwie rodziny afgańskie spokojnie się u nas zmieszczą i będziemy w stanie otoczyć ich taką opieką, żeby po prostu się tu dobrze czuli, dopóki nie mogą wrócić do swojego kraju.